No w końcu! Już myślałem, że to nigdy nie nastąpi.
No hej, przystojniaku.
No hej. Czy my właśnie... No wiesz...
Nie, no powiedzieli, że nie jesteś taki jak wszyscy i nie musimy się spieszyć.
No pewka. No nie, po czymś takim na pewno wpadłem już do jej friendzona. Dlaczego zawsze muszę wszystko spieprzyć? Chciałbym być kimś innym. Co jest? Znowu jakiś glitch? Mam nadzieję, że tym razem przeniosłem się chociaż do jakiejś fajnej gry. Uuu, dzień dobry. Najlepsza gra ever!
No hej, przystojniaku. Ja chcę jeszcze. Potem dalej możemy cykać foty.
Chciałbym, ale nie mogę.
Wszystko okej?
Nie. Zajebiście. Po prostu...
Po prostu co?
Po prostu... Może zrobię coś do jedzenia.
Okej.
Yy, to okej. No tak. Życie singla zobowiązuje. A to kto?
Cześć! Ale się za tobą stęskniłam, wariacie! Mam tyle pomysłów na sesję, że aż mnie głowa rozbolała. Chodź, wszystko ci opowiem.
To jest serio najlepsza gra ever.
Co to ma być, Patryk? Mówiłeś, że teraz myślisz tylko i wyłącznie o mnie. Dobra, wypadł stąd! Wypadł stąd, powiedziałam!
Kim ty jesteś? Zostaw mnie!
Wypadł stąd!
Kim ty jesteś?
Wyłaź z tego łóżka!
Ready, fight. Hit. Hit. Double hit. Combo.
Dobra, zawijam stąd. To jednak nie moje klimaty.
Stary, gdzie ty jesteś? Wszyscy na ciebie czekają. Agencja, modelki. Znowu imprezowałeś? Masz piętnaście minut, inaczej nas zwolnią. Pa!
No dobra, ale muszę się najpierw przebrać. Co my tutaj mamy? No to zaczynajmy.
Kurde, ale przydałaby się najpierw jakaś kawunia. Ciekawe, gdzie tu jest jakaś żabka.
Ej ty!
On mówi do mnie?
Tak, do ciebie mówię. Widziałem, jak moja dziewczyna do ciebie wchodziła. Zabiję cię, frajerze.
To blondynka czy brunetka?
Oho, ho! Taki z ciebie kozak?
Stary, uważaj, bo jeszcze coś sobie zrobisz. Uff, fuck, co to była za opcja? To życie nie jest chyba dla mnie. Nie wiem. Kawa! Poproszę dużą czarną kawę.
Proszę.
Chyba go zgubiłem. Mogę grać dalej. No, od razu lepiej. Kurde, skoro ja jestem w ciele fotografa, to co się stało z nim? <gasps> Wiksa! Ej, ziomek! Oddaj mi moje ciało.
Co jest, gościu? Co ty robisz w moim ciele? O nie, ja też chcę spróbować czegoś innego.
Zostaw ją! Odzyskałem swoje życie. Co by się nie działo, najlepiej zawsze być sobą.
Serio nie poszedłeś na tę sesję? Przez ciebie straciłem robotę. Wiem, gdzie mieszkasz.
Gdzie jestem? O Jezu, ale ładnie wyglądam! Nie! Wiksa!
Twój ziomek rozniósł mi wczoraj całą chatę.
Mój ziomek? Siemano! Zasubskrybujcie nasz kanał, tutaj macie taki przycisk, bo odcineczki wpadają co tydzień. A jeżeli nie widzieliście jeszcze poprzedniego, to tutaj macie link. Imprezę?
Ghost running through it with the young influence, adolescent presence. I'm succumbing to it. I've been giving yeses when I shouldn't do it. I complete ejected, but the moves elusive.